Cześć! Tym razem przyjrzymy się umbrze palonej, również od firmy Renesans. Mam tutaj wersję z nowej formuły i jedną troszkę starszą. Chyba nie pamiętam, czy to była bardzo stara, czy ja ją miałam dużo wcześniej, czy nie. Także tutaj Wam nie powiem, jak bardzo się różni, chociaż jest bez kropeczki, czyli to chyba była moja. Jest taka dosyć płynna, więc wydaje mi się, że to była moja stara po prostu. A jeśli stara, to u mnie oznacza co najmniej półtora roczną. Nowa oczywiście o innej strukturze. Inna ilość miodu, inna ilość gumy arabskiej. A co w praktyce zobaczymy. Ach, za nisko statyw. Ładnie płynie. Kolor intensywny, tu trochę przyciemnie. Ok, i to jest wersja stara. Zaraz zobaczymy, jak zachowa nam się wersja nowa. Fajnie się rozrabia, na talerzyku wygląda na palecie podobnie. O, będzie fajniejsza nawet, powiem Wam. Bardziej intensywna i lepiej rozrabialna. No znowu ekran. Ciężko dzisiaj u mnie ze zręcznością. Wybaczcie, że obraz czasem zadrga, jak zahaczę ręką. A znowu jak Wam podniosę statyw, to będziecie mało widzieć. O. Tak wygląda jedna i druga. Zdecydowanie ta nowa, powiedziałabym, że ładniej granuluje, choć granulują obie i że ma bardziej intensywny kolor. Zobaczmy, jak ze świeceniem.
Ok. Jedna, druga. Muszę teraz wysuszyć i przyjrzymy się, jaka jest między nimi różnica. Ja może jeszcze tutaj tej nowej dam taką troszkę bardziej rozrobioną wersję, rozpłyniętą, bo tam dałam tylko ciemną frakcję de facto. Tu ją troszkę zwilżymy, niech ona sobie płynie na tym brzegu. Byśmy zobaczyli, jak wygląda jej jaśniejszy ton. Ok. Powinno być widać, jak przyschnie. Idę suszyć. Wysuszone. Wygląda, jak widzicie, niezbyt błyszczy ani jeden, ani drugi. No, intensywność koloru zdecydowanie w tej nowej formule jest większa. Ponadto spójrzcie tutaj, tak jakby się jakiś taki szarawo-brudnawy pigment nam wybijał, jakby to była jakaś czerń. Tutaj tego nie widać. Ja zaraz spojrzę, jakie one miały pigmenty. No niby ziemisty. I tutaj, nie w tą stronę. Niby też. Niby obie jako ziemiste, a jednak tutaj jakby w tym starym gdzieś jakaś taka brudność nam troszeczkę przebijała, w nowym tego nie ma. Intensywność też większa, czy na plus, czy na minus, zależy, czy ktoś woli takie bardziej stonowane kolory, czy intensywne. Natomiast sam kolor bardzo w porządku, mocno, mocno przydatny, tak bym powiedziała, na jego temat, bo wykorzysta się go i w pejzażach, i w architekturze, i przy wielu innych pracach. Na pewno używacie ziemistych kolorów. Jeśli tak, to napiszcie których, do czego i który jest waszym ulubionym. A my zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!